Już wnet nam pogruchoczą kości. Wszystkie trzy włosy mam zjeżone. Śmiszek, siłownik, pozazdrościć, że Biedroń ma bojową żonę. Ze strachu twarz ma cała w bieli. Spanikowana wieś wraz z miastem. Tusek też gieroj. Przy Angeli nabrał tej mocy z panzerfaustem. Brakuje tylko tam Niezguły. Pułkownik ciut ze starszej klasy. Siemoniak pręży też muskuły. Macho, tak jakby dwa Nitrasy. Pierdoły, u każdego groźna mina i nos w niej jak kartofel. Beretem wszystkich zabić można. Takim z antenką. Made in Moher.